No siema. Wyjechaliśmy, znaczy już idziemy. Ale ogólnie to siema, z tej strony KytaSadr. A dzisiaj jedziemy na Dni Fantastyki. I sobotę i niedzielę, bo piątek mi nie było, bo byłem w pracy. Najgorzej, ale dobra. Więc tak. Idziemy sobie do PKP, mojego lokalnego miasta, żeby co? Pojechać do Wrocławia. Z Wrocław Leśny musimy jechać gdzieś 101, tak mi kolega wczoraj mówił. I może się znajdziemy. Myślę, że się nie znajdziemy. I planuję być tam od 10, więc mamy trochę czasu. Ale no dobra, zobaczymy. Widzimy się już w pociągu. Bang. Jesteśmy w Leśnicy.
Co?
Jej! Dobra. Witam, jesteśmy już w Leśnicy. Nie, bracie?
Tak, jesteśmy w Leśnicy.
I mam krzywo bardzo maskę. Fuck. Dobra, nieważne. Jesteśmy w Leśnicy i idziemy szukać transportu na Dni Fantastyki. Bo są trochę daleko od peronu, więc będziemy zapewne jechać autobusem. Więc zaraz będziemy. Yo! Już jesteśmy na DF-ach, w sumie to już jest niedaleko, to jest naprawdę fajna lokalizacja, można przejechać tu autobusem. I znowu krzywa maska. I lecimy do środka. Zobaczymy sobie, co się tam dzieje, co tam się stało. No i jesteśmy przy wejściu. <laughs> Mamy to. Biuro, bilety. Nice, idziemy tu. Nie mamy żadnej grupy. <laughs> Będzie śmiesznie. Karol, kupujemy bilety, żeby wchodzić do środka, czy nie?
Ile kosztuje bilet?
Nie wiem. O, zobaczmy, co jest.
Może tak później. Najpierw zobaczmy ten.
Dopiero coś się otworzyło, więc nie będzie tu dużo rzeczy, na pewno.
Wiem.
A ja chyba nie wziąłem mapy DF-ów. <laughs> O, namiot 1, RPG. O, sesja RPG.
Ej.
Od 13 mamy. <laughs> Chyba pójdę na RPG.
Mam nadzieję, że będzie gwint.
Mówisz?
No gwint.
Nie no, ale one się dopiero sobie rozkładają.
Siemanko, jest godzina 11 i zapraszam Was na szybki montaż. Co się otworzyło, co jest na tych stanowiskach i zapewne powtórzymy to jutro też, bo moim zdaniem już wszystko się otworzyło, co miało się otworzyć o godzinie 13, no ale cóż, zobaczycie sobie sami. Jest godzina 10:40, 10:58, a ja zapraszam Was do oglądania mojego wspaniałego montażu.
Idziemy sprawdzić.
I Sofio. Jeszcze raz poproszę o brawa, bo to już na koniec. Mam nadzieję, chodźcie tutaj, ukłonimy się jeszcze wszystkim.
Siema, wróciłem. <laughs> Ogólnie jak idzie się na przebitce, to jest bardzo dużo rzeczy, nie pokazałem wszystkiego, dlatego opłaca się jeździć na takie konwenty. Może coś sobie kupić, jakąś pamiątkę i tym podobne, więc naprawdę polecam. No i co, jak będzie jakiś fajny event albo jakieś inne rzeczy, no to co, zapraszam. A ja to oczywiście nagram, więc widzimy się za niedługo. Albo na obiedzie, bo w sumie już zaraz będzie pora obiadowa. A jestem dalej, ponieważ tam są jakieś koncerty i tym podobne testy, więc nie chcę, żeby mnie zatłumiło. Już jest godzina około 12-13, więc za niedługo trzeba będzie coś zjeść. Dobra, więc do później. <laughs> Pa.